Druhny i druhowie z OSP w Niszczycach w gminie Bielsk świętowali stulecie swojej jednostki. Jubileusz rozpoczęła msza święta z poświęceniem posągu świętego Floriana oraz pamiątkowej tablicy. Po nabożeństwie wzniesiono flagę i odśpiewano hymn. W części oficjalnej wręczono odznaczenia, medale za wysługę lat, pamiątkowe puchary i gratulacje. Sztandar jednostki został uhonorowany pamiątkowym odznaczeniem. Głos zabrał również prezes OSP, druh Łukasz Dzięgielewski.
Ja ciągle to powtarzam, ale powtórzę to raz jeszcze. Dzisiaj najcenniejszy jest czas. Przecież my to znamy. Do kogo nie zadzwonimy, to słyszymy dzisiaj nie, bo nie mam czasu. Może w przyszłym tygodniu będę miał więcej czasu, może wtedy. Wy dzisiaj wszyscy ten czas znaleźliście i za to wam w imieniu Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Niszczycach i naszych strażaków dziękuję.
Prezes podziękował również strażakom z jednostki, podkreślając ich poczucie powinności i zaangażowanie. Po części oficjalnej odbył się poczęstunek dla mieszkańców i gości. W Małej Wsi podpisano umowy na dofinansowanie zadań proekologicznych i inwestycji w bezpieczeństwo samorządów i jednostek OSP z powiatu płockiego. Środki pochodzą z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie.
Bardzo dużo wniosków, szczególnie właśnie ochotnicze straże pożarne składają dużo wniosków na doposażenie, jak również na samochody, ale i na inne usprzętowienie też.
Łączna wartość dotacji to ponad 1 000 000 złotych. Trafią m.in. do gmin Bielsk, Bodzanów, Bulkowo, Nowy Duninów, Słupno i Staroźreby. Wsparcie otrzymały także jednostki OSP z terenu powiatu płockiego w Bodzanowie, Blichowie, Gąbinie, Brodach Dużych, Zakrzewie Kościelnym, Małej Wsi, Podgórzu, Orszymowie i Starych Gałkach.
Będą to środki, które pozwolą na pewno się strażakom dosprzętowić, wzmocnić swój taki potencjał, jeżeli chodzi o działalność dotyczącą bezpieczeństwa naszych mieszkańców.
Dotacje przeznaczone zostaną m.in. na usuwanie azbestu, zakup sprzętu i umundurowania, zbiorniki na wodę pitną oraz doposażenie ekologicznych pracowni. Nowa droga w gminie Słupno już gotowa. Ulica Zagłoby w Nowym Gulczewie przeszła gruntowną przebudowę. Zakres prac był szeroki. Powstało blisko 1,5 kilometra nowej jezdni o szerokości 5,5 metra wraz z odwodnieniami, kanalizacją deszczową i wpustami drogowymi. Po obu stronach drogi wybudowano 2,5-metrowe ciągi pieszo-rowerowe oraz uzupełniono oświetlenie uliczne.
Budowa tej drogi, która naprawdę była dużym zadaniem, bo 1,5 kilometra to jest jedna z najdłuższych dróg, które były budowane, Była takim spełnieniem marzeń, tak, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli chodzi o takie drogi osiedlowe. Ja na osiedlach nie budowałem tak długich dróg w tej chwili. Budowaliśmy do kilometra, troszkę więcej niż kilometr.
Koszt modernizacji wyniósł 9 milionów złotych, jest to jednak inwestycja na długie lata. Minister Bożena Żelazowska przekazała w Płocku symboliczne czeki beneficjentom rządowego programu Ochrona Zabytków. 59 podmiotów otrzyma środki na prace konserwatorskie, restauratorskie i budowlane przy zabytkach. Program ministerstwa ma na celu wspieranie właścicieli i zarządców zabytków wpisanych do rejestru, tak by mogły one przetrwać w dobrym stanie dla przyszłych pokoleń. W pierwszym naborze przekazano ponad 144 miliony złotych, z czego 17,5 miliona trafi do beneficjentów z Mazowsza. Na liście dofinansowanych obiektów znalazły się m.in. Bazylika Katedralna i Opactwo Pobenedyktyńskie w Płocku, Kościół Świętego Aleksego w Trzepowie, Kościół Świętego Floriana w Radzanowie, dawny młyn w Bodzanowie czy zabytkowy spichlerz w Radzanowie. Dzięki wieloletniej współpracy Orlenu i WOPR Płock, kąpielisko Patelnia w Grabinie od 9 lat należy do najlepiej wyposażonych i najbezpieczniejszych w regionie. To zasługa obecnych na miejscu ratowników WOPR. Sezon kąpielowy potrwa przez całe wakacje, codziennie od 10 do 18.
Dzięki właśnie współpracy z Orlenem wszelkie wymogi i standardy bezpieczeństwa zostały zawyżone. Najbardziej widocznym, klasycznym jest to, że na każdym kąpielisku śródlądowym musi być nie mniej niż dwóch ratowników. Tutaj mamy nie mniej niż trzech ratowników każdego dnia. W dni słoneczne, szczególnie w weekendy, jest tych ratowników więcej, nawet sześć, nawet i więcej osób.
Kąpielisko wyposażono m.in. w łódź motorowodną oraz charakterystyczny domek ratowniczy w stylu amerykańskim, który ułatwi obserwację jeziora. Patelnia posiada prestiżowy certyfikat Błękitna Flaga, przyznawany miejscom spełniającym najwyższe standardy bezpieczeństwa, czystości i infrastruktury. Ratownicy regularnie patrolują jezioro, dzięki czemu od lat nie było tu śmiertelnego wypadku. ORLEN wspiera nie tylko etaty i sprzęt, ale też działania edukacyjne zwiększające bezpieczeństwo nad wodą.
Serce Orlenu bije w Płocku, a jednocześnie bezpieczeństwo jest jednym z podstawowych kierunków naszej działalności dobroczynnej. Dlatego bardzo jesteśmy dumni z tego, że od 2016 roku pomagamy tutaj, a właściwie sekundujemy tym bohaterom z WOPR-u Płockiego, którzy dzięki swojej obecności tworzą tutaj bezpieczne miejsce.
W ramach całego projektu prowadzone są także lekcje pływania, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych.